Chociaż z Juratą żegnałem się kilka razy, to jednak zawsze za nią i nią tamże tęskniłem. Zawsze wiedziałem, to oczywiste dla każdego, że tylko powitania są radosne, pożegnania zawsze smutne. Ale jej nie spotkałem, śladów nie odnalazłem. Odpłynęła na fali Bałtyku i Bałtyk zmył po niej ślady. Dostrzegłem też drugie przykre zjawisko. Zniknęło trochę kotów. Jedne ze starości, inne z chorób, inne od ludzkiego zła. W Juracie mieszka dwunogie bydle w ludzkiej postaci, które jest właścicielem agresywnego owczarka, który chodzi po uliczkach osady z panem, czyli jurackim chamem, bez kagańca i nie na smyczy. I ów pies ku radości tego sukinsyna zagryzł Burasa, towarzysza mojego ulubieńca, ryżego płomiennego. Niegdyś mój ulubieniec urzędował w okolicy kościoła z dwoma pasiastymi burasami. Najpierw zniknął jeden w niewyjaśnionych okolicznościach. Teraz drugi w jasnych okolicznościach. To zostało zgłoszone na policję przez świadka zdarzenia. Nie znam losu śledztwa, ale będąc raz w sprawie pozarzynanych łabędzi, przeszła mi ochota na kontakty z miejscowym posterunkiem policji. Myślę, że to trzeba wyjaśnić i dwunogie bydle przykładnie ukarać. Aczkolwiek podczas kilku krótkich wypadów dochodziły do mnie słuchy, że mój rudzielec ponoć żyje i wygląda nie najgorzej, to ja jednak go nie widziałem i szczerze za nim tęskniłem. I to ta tęsknota sprawiła, że wziąłem dłuższy urlop i postanowiłem uważnie i systematycznie przeszukać Juratę i Jastarnię, odnaleźć rudego płomiennego. Tak nazwałem go z powodu barwy pochodzącej od koloru rudego ryżego, do którego jakby wlano puszkę czerwonej farby. Szukałem tych i innych śladów. Śledztwo było metodyczne. Sprawdziłem każdy metr kwadratowy obu miejscowości, niegdyś tworzących jedną osadę. Przeprowadziłem dziesiątki rozmów z różnymi miejscowymi ludźmi. I wreszcie nastąpił przełom. Tego dnia najpierw zobaczyłem świeży odcisk jej boskiej stopy nad morzem. Przyklęknąłem, dziękując nie wiem nawet komu.
Chwilę po tym, już w terenie zabudowanym, zobaczyłem rudego płomiennego, a właściwie go usłyszałem. Głośne miauczenie i mruczenie. On pędził z szybkością ponaddźwiękową. Poznał mnie. Łasił się na przemian, próbując mi wskoczyć na kolana, przewracał się na plecy i turlał się po asfalcie i wykonywał taniec radości. Ustaliłem, że został przygarnięty z trzema czarno-białymi kotami przez personel profilaktycznego Domu Zdrowia Wielkopolanka w Juracie przy ulicy Wojska Polskiego numer osiem. Wszystkie koty są tam karmione, a pan kucharz i personel uważają je za etatowych ochroniarzy, bo trochę myszek i innych stworzonek też po lasach, w których położona jest Jurata, się kręci. Dziękuję, że jesteście. Jesteście ludźmi, z których Jurata może być dumna. Ta kocia miłość szczerze mnie wzruszyła. Odjeżdżałem ze smutkiem, bo wiedziałem, że rudy płomienny każdego wieczora przez dłuższy czas będzie oczekiwał mnie z bijącym sercem w chaszczach pod kościołem. Przykro mi, kocie, naprawdę. Przepraszam. Jesteś też zwiastunem innej dobrej nowiny, że ją także wkrótce odnajdę i przywitamy się od nowa na nowy początek.